Siema, siema. Kolejny odcinek z serii Pokazuje Sydney z góry, już trzecia część. Pierwsze dwa były na Cove, czyli na Sydney The Rocks, a teraz jesteśmy na Darling Harbour. Piękne miejsce, także zapraszam.
Alpinista Sławosz zaprasza na australijskie perypetie.
Zaczniemy od mostu. Bardzo popularne miejsce to jest ten most tutaj, nazywa się Pyrmont Bridge. Bardzo popularne, romantyczne. W ogóle ta cała okolica tutaj jest piękna. Diabelski Młyn, on też jest oczywiście znany, ale co wam chcę powiedzieć, dawno, dawno temu, jeszcze przed moim przyjazdem tutaj do Sydney, kilka lat przed moim przyjazdem, tutaj po tym moście przejeżdżała kolejka, taka kolejka monorail, taka sama jakie jeżdżą w Singapurze, i tam na samym końcu, tam jest taka tuba i ta tuba była stacją tej kolejki. No, także jak kogoś oprowadzam po Sydney, to oczywiście tutaj też ekipę zabieram. Czy nie, że ja jestem jakimś przewodnikiem czy coś, tylko znajomych moich. Zaczynamy gdzieś tam w Chinatown, tam jest chiński ogród, idziemy sobie tutaj, Pyrmont Bridge nocą, to wszystko jest pięknie oświetlone. Tutaj w ogóle w tej zatoczce też jest taka impreza, która się nazywa Vivid Sydney. W sumie dokładnie nie wiem, o co tam chodzi, bo pytałem wielu znajomych Australijczyków i nikt mi nie potrafi powiedzieć, o co w tym chodzi. Chyba po prostu chodzi o to, żeby zarobić pieniądze. Robią taki pokaz sztucznych ogni, są też takie autentyczne ognie, wybuchają fajerwerki, są tutaj barki ustawione na wodzie, wszystko w rytm muzyki, także warto się przejść. W sumie nie wiadomo, o co tam chodzi, bo no, po prostu to ładnie wygląda, ale nic z tego nie wynika. Chyba chodzi o to, żeby po prostu ludzie przyszli, wydali pieniądze i coś kupili. Parę razy na tym byłem, chyba ze dwa. To tak, dobra, idziemy dalej. A właśnie, tam w oddali jest Anzac Bridge, czyli drugi taki bardzo popularny most. Mniej popularny niż Harbour Bridge. Dużo mniej popularny, ale no most jak most. Nie jest aż tak epicki. I w ogóle zapomniałem wam powiedzieć, że jak tutaj idziemy sobie tędy, czy tędy przez most i tutaj dalej tym bulwarem, tak to się mówi bulwar, tam do samego końca, to aż można dojść do mostu, czyli do Harbour Bridge. Dobra, jedziemy dalej. <clears throat> Co my tu mamy? Marina, tak jak widzicie, łódki stoją. Niektórymi z tych łódek można się wybrać na jakąś wycieczkę, jak się zapłaci oczywiście. Jest muzeum marynarskie czy tam morza, no nieważne, wiecie, o co mi chodzi. Same muzeum jakoś szczerze na mnie wielkiego wrażenia nie zrobiło, ale bardzo mi się spodobało to, że można było wejść na te okręty wojenne.
Kto mnie zna osobiście, to wie, że mam przeszłość wojskową. Także takie rzeczy mnie trochę kręcą, tylko trochę. <clears throat> Także wchodziłem tam na ten okręt. Nie wiem, czy to jest fregata, czy to jest jakiś kuter. Nie mam pojęcia. No a w każdym razie byłem, widziałem, oglądałem sobie te działka, tam było całkiem spoko. <clears throat> Stała też łódź podwodna, niestety na łódź podwodną wejść nie mogłem. Jak widzicie, też są jakieś takie starodawne okręty, a tam w oddali, widzicie, jest stacja promów, taka zielona. Nie wiem, czy będzie widać, chyba będzie widać. Zrobię zbliżenie, tam jest, o właśnie teraz prom, taki ten żółto-zielony tam przyjeżdża, cumuje, zaraz wejdą pasażerowie i popłyną sobie gdzieś tam dalej na jakąś inną wysepkę. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy akwarium i muzeum ogólnie przyrody, zwierzęta. To jest akurat bardzo fajne miejsce, tu warto pójść, trochę drogo, ale warto. Ta droga tutaj to jest droga, którą się jedzie bezpośrednio na most, ta tutaj, na Harbour Bridge i tam się przejeżdża na północne Sydney. Tutaj jak widzicie jachty stoją różne, różniste, bardzo bogatych ludzi, a tam na końcu widzicie jeszcze dwa przystanki, jeden i drugi, czyli to są, no nazwalibyśmy to, no port to chyba za duże słowo. W każdym razie wiecie, o co mi chodzi. To jest no taki przystanek dla takiej barki i można, tak samo jak tutaj, identyczne podpływają. No i można sobie wziąć, odbić się kartą, tak samo jak się płaci za tramwaj, czy za powiedzmy jakieś metro, czy za pociągi. No i popłynąć sobie na te różne wysepki. Jest taka fajna wyspa, tam się nazywa Kakadu Island. Kiedyś na niej byłem, też warto się przejechać. Można też popłynąć stąd na jakieś plaże, na Manly i tak dalej. No, także tyle. Mam nadzieję, że się podobało. A ja w ogóle w robocie jestem, pokażę wam. O, zjeżdżamy na takim czymś tutaj. Tutaj linę mocowaliśmy, tu i tutaj zjeżdżałem na dół. A tu jest akurat niezbyt wysoko. <clears throat> Ale tak powiedzmy, że 13 piętro i tutaj okienka myłem dla takiego kolegi, który dorwał to zlecenie. Kończymy na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało, tak jak mi się podobało, ponieważ Darling Harbour to jest jedno z najpiękniejszych miejsc w tym mieście i osobiście moje jedno z najbardziej ulubionych miejsc. Także nie mogło się nie podobać. Napiszcie komentarz dla zasięgu i pozdrówki. Cześć!
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.